Dzień dobry. 2 kwiecień. Dobra? Drugi. Pasieka u Romana. Dziewczyny biorą wodę. Woda razem z prebiotykiem. Czasami jest tyle ich tutaj, że do końca deski nie dopływa. Muszę potem przyspieszać kapanie. No, koledzy, część rodzin załadowana, czyli magazynki załadowane na górę, połowka folii na kracie i tutaj już jest praca. Jest nakrop z wierzby. Nie wiadomo, czy to będzie z tego miodek, bo jest strasznie dużo czerwiu. Zostały mi tylko jeszcze <clears throat> 3 mateczki zapasowe. Odkłady już podokładane. Jedna rodzina pojechała do kolegi, do jego sadku małego. Niech mu tam obrobią do końca kwietnia. No, wszystko chodź tu wielkopolskie. A tam jest ostatni na próbę Langstroth. Na próbę. Ktoś powie, no, 3 rodzaje ramek. Ale 2 ule to nie będzie dużo. Zobaczymy, bo jak nie, to będziemy tę resztę Dadanta zmniejszać. Już jest ciężko. Ciężko. Lata lecą. No co, otworzymy tu choć jeden ulek. Zobaczymy, co one tutaj mają w nadstawce. No, sprzątają. Już się pakują do nadstawki i sprzątają. Wczoraj włożone. Wczoraj włożone. Zobaczymy następny. Tak samo sprzątają.
Był susz. Na tych ramkach nic nie było jedzonka. Tak mogę jechać po kolei u wszystkich tych, co mają nadstawki. O, jest sprzątanie. Trochę się pszczoła rozejdzie. Jak w dzień pójdą do góry, a na noc jak będzie czasami im za zimno, to sobie pójdą do gniazda. Wszystkie mają, o, tam widzicie nad gniazdem jest folia do połowy. Folia i krata. Tym dziewczynom będę musiał już chyba założyć. Ale to chyba oblot jest. Tutaj był taki trochę słabszy rodzina. Tu była słabsza rodzina. A w domu to wszystko jednoręką. No, coś się posypie. Nie, tu jeszcze nie, tu jeszcze nie. Właśnie stosuję na wiosnę folię, bo mam wgląd do rodziny. Nie muszę grzebać i mam wgląd do rodziny. Ostatnia ramka jest.